Ała, dlaczego to zrobiłaś? Przecież ja cię kocham, przecież mamy więź.
Co? Ona cię ugryzła? Przecież macie więź.
No nie wiem, czemu ona mi to zrobiła. Musiała się czegoś wystraszyć.
Ona dla ciebie taka nie jest. Ktoś musiał jej coś zrobić.
A ty to co ty tu w ogóle robisz?
No co, uczę się angielskiego, chociaż go nienawidzę. Jest do dupy.
Ale języki są ważne. Na przykład, żeby porozumiewać się z koniem.
Aha, ten głupi koń nigdy nie będzie normalny.
Czekaj, słyszysz? To Mikołaj, coś podaje Belli.
Po tych lekach na pewno mu będzie szajba odbijać. Nigdy ta głupia tośka go nie ujarzmi. Idzie na sprzedaż jeszcze w tym tygodniu.
Musimy iść do dziewczyn!
Co? Spokój, o co chodzi?
Mikołaj!
Bella!
Co Mikołaj? Co Belli?
Szybko, dziewczyny, mówcie!
No bo widziałam Mikołaja, podawał coś Belli i mówił, że załatwi tego konia.
Co Belli? Jak on może to robić? Załatwię go.
Stój! Musimy wymyślić plan!
Stój!
Nie no, ja muszę szybko ratować mojego konika.
Co? Myślisz, że załatwisz Mikołaja?
Musisz mu przecież udowodnić, że coś jej dosypuje.